Cześć, witajcie, ja jestem Muflonek i witam Was bardzo serdecznie na tym oto kanale. Jestem osobą, która bardzo, ale to bardzo lubi grać w gry. Gry to mój sens życia. Nie no dobra, co innego jest moim sensem życia, ale głównie zajmuję się tym dlatego po prostu, że lubię grać. I postanowiłam zrobić w moim życiu coś całkiem innego, coś, czego jeszcze nie robiłam, a planowałam to, jak jeszcze byłam dzieciakiem. No jednak czasami może marzenia się spełniają, zobaczymy, jak to będzie tutaj. Przed Wami na ekranie widnieje Agatka, Agatka Smyk. Agatka także ma marzenie. Chce być bajecznie bogata, a postanowiła dorobić się swoich pieniążków, prowadząc hotel. Ten hotel jednak nie będzie aż taki zwykły, jakiś wymyślny czy coś w tym stylu, no bo niestety mój łeb nie jest kreatywny w stopniu budowania czegoś. Postanowiłam, że zbuduję to na podstawie mojego miejsca pracy, a że pracuję w bardzo dużym miejscu, gdzie znajduje się bardzo dużo pokoi, nie, nie jest to hotel. Stwierdziłam, że będzie to bardzo dobry pomysł, żeby wypróbować. Sprawdzimy, czy mi się uda. Wybrałam parcelę w tak zwanej przeze mnie górze Kolorabi. Stwierdziłam, że ta nazwa jest fajniejsza. Takie przejęzyczenie raz, co nie? I tak, co do Agatki. Nasza Agatka jest kreatywną romantyczką, która też lubi dobre jedzenie. Cała ja. <laughs> Dobra. Jest młodą dorosłą i no, tak jak mówiłam, jej marzeniem jest mieć własny hotel. Teraz macie okazję widzieć tego kloca, którego zbudowałam. Tylko dlatego nie ma okien, bo będzie to mniej więcej budowane tak, jak serio wygląda to miejsce, gdzie ja pracuję. Będzie bardzo często coś zmieniane. Okna są tylko z jednej strony, są z tak zwanej dupy strony, czyli no po drugiej stronie tam, tam, o tu, co nie? No. Ten kloc znajduje się na największej parceli, jak już może mówiłam, może nie mówiłam, ale no niestety ja mam sklerozę. No. No. No tak od tej strony to w sumie źle nie wygląda. W sumie jestem zadowolona. Tak, wchodząc do środka, po lewej stronie jest malutka toaleta. Toalety mniej więcej w każdym pokoju będą wyglądały tak samo. Pokoje będą się głównie zmieniać. W sumie tu się też głównie pozmienia, to już wiem na pewno. Naprzeciwko drzwi macie sypialnię.
Sypialnię, którą Agata będzie dzieliła z najbliższym swoim współlokatorem. I po prawej stronie jest taki malutki sobie, bardzo przytulny, w sumie jak dla mnie, salonik z małym aneksem kuchennym. Traty taty. Coś mi się zdaje, że tu brakuje mi... A nie, jednak nie brakuje mi szafki. Tak myślałam. No. Tak więc możemy rozpoczynać. Tak, nie przedłużajmy już. Niech rozgrywka się już tam ciągnie. Agatko, ty sobie coś porób. A ja sprawdzę, czy ja już... A nie, już zrobiłam. O to, żeby miała współlokatora. Agatka idzie przećwiczyć flirtowanie.
Yambala. Turing. Moibim Yabasani. Wafid. Brayek.
No, ćwicz sobie, ćwicz. Czy jakieś inne cechy nam wyskoczyły? Jeszcze nie, ale reputacja coś jej nie za fajna. Nie wiem czemu tak, ale no nie podoba mi się to za bardzo. Kto wie, może kiedyś zostanie sławna, będzie jej to na pewno potrzebne. Analizowanie Sima, już prawie cały czas. No tak jak widać, używam moda Slice of Life. Używam MC Command Center, dużo modów na ubrania. Może nie akurat w tej rozgrywce, ale no. No to czekamy. Może ktoś się pojawi. Dobra, w tym czasie jak se tam ona tam coś robi, w sumie mogłaby już ugotować sobie jakiś tam obiadek. Poda późne śniadanie. O! Zrób sałatkę owocową. O! Alex Moyer. Kurde. No nie wiem, może będzie ciekawie, zobaczymy. Poczekamy chwilę. Niech ona najpierw ugotuje, niech się poznają. Dowiemy się, czy... Ach, niech przyjazne będzie. Dowiemy się, czy Alex pracuje, no bo ja jednak, tak jak mówiłam, mam sklerozę i zapominam dużo rzeczy. Ogólnie może być tak, że gdzieś tam będą nam się przewijać simy, których żadna osoba nie zna. No chyba że twórcy tych simów, ponieważ stwierdziłam, że całą Wierzbową Zatoczkę i całą Oazę Strój
Bifala Narble.
usunę. Po prostu usunęłam wszystkich simów, jakie tam były, bo nudzi mi się rozgrywka tymi samymi, że no po prostu nudzi mi się to, że widzę cały czas te same mordy.
Gane.
No i wprowadziłam z galerii
Dumse Bana.
kilka do kilkunastu nowych rodzin, najróżniejszych. No. No, także tak jak widać, Agatka sobie już tam rozmawia z Alex, a myśmy chciały się w sumie dowiedzieć, Sorki, mam katar, więc mogę od czasu do czasu smarkać. Okej, to co chciałam się dowiedzieć? Ja chciałam się dowiedzieć, jaki zawód ma ta Alex. No bo jednak ktoś musi za to wszystko płacić, co nie? Jakoś się trzeba utrzymać.
Nurchel Quote.
Dziwne, bo zazwyczaj o tej porze przychodzi ktoś z komitetu powitalnego i zazwyczaj przynoszą jakieś żarcie.
Bonin Gravi. Domse. Pardus.
Okej, wiedziałam, że Alex jest bezrobotna. No ale w
Amy Nabora.
sumie gdzieś kiedyś widziałam, że ona jak u kogoś mieszkała, jako współlokatorka,
Noi. Lari.
to co chwilę przynosiła żarcie. Dobra, Alex, chodź. Chodź, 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 zostań u nas, zostań u nas. Ale, żeby nie było. Dobra, śpi Agata na dole. Chyba powinno to jakoś działać, chyba tak, co nie? Dobra.
Paparani Zinza.
Przyjmuj to, Alex.
Just.
Ja się muszę napić kawki.
Golar.
Kawka życiem, moi drodzy.
Waspenze.
Wiem, może jestem jakaś trochę nie całkiem ten tego w głowie, no ale no trudno, taki mój styl życia. Jestem typowa przysłowiowa blondynka. Dziękuję bardzo, do widzenia. <laughs>
Boma.
Nie no dobra, no nie.
Galan.
Okej, Alex się cieszy, że będzie u nas mieszkać.
Na.
Muchi pichi. Tak, typowe powiedzenie simów.
Saplosh.
No to co?
Gelna. Nipahana.
Trzeba sprawić, żeby nasza Agusia, Agatusia, jakoś se dorobiła.
Ufei.
No i teraz się tak zastanawiam, czy wziąć jej jakąś pracę, czy
You're
może coś ma robić, coś zbierać, czy coś w tym stylu. Coś w ten deseń. W sumie tak sobie myślałam. O, chipsy. Zepsute. Ale szuja. Jaka szuja. Wzięła, położyła zepsute chipsy. No ja wiedziałam, że ze współlokatorami będzie ciężko. Dobra, ale co myśmy, ja głównie miałam plan. Mały plan.
No, głównie miałam taki plan, że Agata musi jakoś na siebie w sumie zarabiać. No i w sumie będzie musiała powielać moje inne hobby, czyli będzie musiała sobie dziergać. To co? Schowaj sobie do wyposażenia ten piękny kosz. Jezu, szkoda, że czegoś takiego nie ma, że w prawdziwym życiu nosić sobie kosz z włóczką w kieszeni. To by była frajda. O, Alex wróciła. Odłóż książkę, Agata, odłóż książkę, odłóż książkę i chodź dziergaj. Dziergaj sobie czapki. Jeszcze cię na to stać. Białym tygryskiem. O tak. Okej, to ona se podzierga. Ma tylko 14 simoleonów. Okej. Pogadamy se z tą Alex. Musimy się trochę coś o niej dowiedzieć, co nie? Raty taty.
Oh.
Poznaj ją.
Anaga. Girabu Ball.
Podziel się pomysłami o swoim hotelu.
Subu.
Opowiedz jej dość o kosmitach. Poproś ją o zapewnienie.
Abraham.
No i tak se pogadajcie chwilę, ty se tam podziergaj. <clears throat> Gdzie trzeba w przyszłości zainwestować w tampony, bo to jednak jest trochę denerwujące.
Curious Leka.
Alex, posprzątaj po sobie, proszę ja ciebie.
Simara. Wesa.
Posprząta? Posprząta? O, posprząta, no nie wierzę.
Who's
Dobra. A ona będzie dalej żreć. Dobra, niech se żre. My to schowamy do lodówki. Skończyłaś? Kończyła, jak słodko. Weź to wystaw na Plopsy. A bo to... O, ja nie wiedziałam, że to można innym simom tak podarować. No ale dobra. Agatka, idź do kibla. Może ktoś to kiedyś kupi. Ile to jest warte? 90. No to co? No to tak będzie Agatka na siebie zarabiać. Wrzucając rzeczy na Plopsy. No ale nie stać nas, żeby cokolwiek teraz innego udziergać. No musimy trochę oszczędzać kasę. 9 simoleonów. Idzie podziękować za sprzątanie. Spoko, okej. Podziękuj i idź żreć.
Nibs.
Fajnie wygląda to, że te lampki tak fajnie stoją. W sumie. No dobra. Leci. Jezu, jaki to jest żarłok z tej Alex. Ja to wiedziałam, no ale spoko. Żarcie nam szykuje. Jak miło, ciekawe co. Agata, żryj, nie gadaj, zaraz idziesz biegać. Formę trzeba trzymać.
Watanabe! Pipital Dimfish.
Co zrobiła, co zrobiła, co zrobiła? O, i to więcej. Rybne taco.
Shrosies, Nuloy.
Może być. Można sobie coś tam jeszcze pogadać na temat współlokatorów? Podziękuję za zrobienie jedzenia.
Vush.
Może się polubi ta. No, teraz ty posprzątaj. Brawo, grzeczna dziewczynka. Schowaj to do lodówki, żeby się nie zepsuło. I idź pobiegaj. O! Nie wiem, czy to nie będzie jej za zimno w sumie. A, ciul tam. Najwyżej trochę nam przymarznie. Biegnij! Jezu, jak ty... O! Typek w kimono. I to jeszcze wschodząca gwiazda. Spoko. No ale nie mieliśmy komitetu powitalnego. Takie to przykre. Gdzieś ty przyszła. I wróć do domu, laska. Leć do domu. Tu idzie kolejny typek. Kto? Ty, ja cię znam. Fires? No, Fires. Jeśli jakieś imiona wymawiam niepoprawnie, to sorry. Ja mam swoje wyobrażenie na temat tych imion i będę je wymawiała po swojemu w sumie. W sumie jest godzina 8:30. Agacie zbliża się okres. No, weź se prysznic. Tak? Czy dostała? Jak żeby inaczej dostała. Czemu? Okej. No dobra. Śmierdzi. No i zaraz nie będziemy mieli serio kasy. Tak. Weź jeszcze raz prysznic. <clears throat> Umyjesz potem zęby.
I w sumie pooglądasz sobie z Alex telewizję. Chyba że do tego czasu wyłączy. Zrobimy tak, żeby cokolwiek tu mniej więcej widzieć. No, tak będzie mi lepiej. Co tam ogląda ta?
Say so.
Tom, trom! Ale mogłabyś tak w sumie z nią pogadać, w końcu to twoja współlokatorka. Dobra, nie to nie. Idź spać, laska. Jeszcze się nie ozdobiła. Może po czasie. Okej, Agata idzie spać. Ja wracam do was rano. No i witamy z powrotem. <laughs> Wiem, dla was to sekunda, dla mnie trochę dłużej. Muszę się przyzwyczaić do tego. Jest mały problem. Agaty nie stać na tampony. Stwierdziła, że szybko się opłucze. Może nie będzie śmierdzieć.
Boy.
Ale w najgorszym przypadku mogę zrobić coś takiego. I wtedy nie będzie śmierdzieć, no ale jednak to jest oszustwo. Jak tylko będzie miała kasę, będę pilnować, żeby po prostu te tampony zbierała. Zbierała, ja pierdzielę. Zmieniała. Okej, od dzisiaj też będę zbierać tampony. Co ona robi? Nie, nie, nie żadne jajka na toście. Ty masz tutaj resztki. Zjedz to, co tu jest w lodówce najpierw. Laska. W sumie z tej perspektywy lepiej to będzie wyglądać. Czy ja na podłodze właśnie widzę chipsy? I to znowu śmierdzące.
Naya
Nawet nie no, chipsy, no jakby inaczej. A Alex jak zwykle sobie gdzieś poszła. No idzie, chodź. No chodź, chodź, bo trzeba cię opierdzielić. No, halo, laska. O nie, ja się tak nie bawię. Narzekaj do niej na bałagan, bo to tak nie idzie, o co chodzi. What the fuck? Agata, żryj to szybciej. A, ty już zjadłaś, dobra. Żryj, nie żryj, bo już nie masz co. I idź opierdziel tą laskę. No kurde, no.
Garza. Fronga Gwis, Damba, Huh?
Ty, słuchaj, typiara, co to ma być?
Chunga.
Przynosisz chipsy i dupa, no.
Oh. Wallake.
A dawaj, zbuduj sobie tego bałwanka. Jak już nie masz co robić. Jakby tu sprawić, żeby ona więcej kasy zarabiała?
A w międzyczasie mogłaby iść poznać trochę ludzi, co się tutaj kręcą w sumie. W sumie nie jest to zły pomysł. Joko babuszko. Joko słodka. Czemu nie? Dobra, młoda, ty idziesz skorzystać z... Czemu ona na łóżku nie śpi? Sorki, nie pamiętam, co mówiłam przed chwilą, bo miałam małą awarię. I no. Tak więc tak. Dziwi mnie, dlaczego Alex śpi na kanapie. Czy jest jakiś problem, żeby wejść tam na łóżko? Musimy to sprawdzić. Nie, no dobra, działa. W sumie okej, no to jak idzie, to spoko, to niech idzie. Aguś, wstań, bo to nie jest twoje wyro. O, też bym chciała piętrowe łóżko, może kiedyś. Dobra. Co myśmy chcieli? Myśmy mówili, w sensie ja mówiłam, Agata i... Dobra. Typowy sim w zimę. Idzie odśnieżać bez powodu, bez niczego. A my byśmy chcieli se kogoś zapoznać. Co tu idzie jakiś dzieciak, jakiś, no, jakiś tamten, tu idzie jakaś pani od pizzy, tu idzie pan listonosz, tu idzie jakaś typiarka, co to jest? Czekaj, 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 stój. Jakaś Jenna. Jenna Akima to chyba mieszka tutaj w tej Kolorabi. Kolorabi. W sumie nie wiem czemu kolorabi, przecież mi to nawet nie smakuje. Może być, że gdzieś tam w tle będzie słychać bajki i mały śmiech. No, to była moja właśnie awaria.
Shouldn't.
Kim ty jesteś, typiaro? Czemu ty chodzisz w takich goglach? O co chodzi? Weź se ją poznaj. Dobra, tą se poznałaś, teraz przywitaj się z tym. Okej, takie małe podsumowanie. Wiem, że tak nagła zmiana scenerii i te sprawy. W pewnym momencie mój mikrofon się wyłączył, a raczej ja zapomniałam, że go na chwilę wyłączyłam i gadałam dalej i gadałam. Nagrałam dość dużo materiału, dograłam jeszcze 2 dni. W tym czasie no dość dużo się stało, więc opowiem Wam tak troszkę pokrótce. Agata zauważyła, a raczej ja, że Alex w ogóle nie przychodzi do nas spać, że jej w ogóle nie ma. I kiedy przez przypadek tak z ciekawości sprawdziłam w telefon, okazało się, że mogę Wysłać po prostu powiadomienie o tym, że szukam nowych współlokatorów. Alex opuściła nas. Nie dostałam ani jednego powiadomienia, nie wiedziałam, o co chodzi, stwierdziłam ok. W międzyczasie, tak jak widzieliście, Agata była bez pieniędzy, miała tylko 4 simoleony, nie stać jej było nawet na zmianę podpaski czy tampona. W takim razie poszła i poszukała sobie skałek, warzyw, owoców, co by tylko w zimę udało się znaleźć, zarobiła dobre 300 simoleonów. Po wysłaniu ogłoszenia musiałam dograć jeden cały dzień, bo nikt się nie pojawiał. Aż do wtorku popołudnia pojawiły się dwie simki, Julia i Yuki. Julia to dziewczyna, którą teraz widzicie przed waszymi ekranami, w telefonach, w komputerach, gdzie tam oglądacie. Z Julii bardzo się teraz śmieję i stwierdziłam, że ona musi u nas mieszkać, bo nazywa się Julia Wiaderko. I pierwsze, co zrobiła, jak do nas przyszła, zaczęła łopatować śnieg. Dlatego jej nowa ksywa Julia Wiaderko, aka Łopata. Co lepsze, jest jeszcze kosmitą. Tak więc mam nadzieję, że mimo tej mojej małej wtopy, którą zrobiłam i zauważyłam dopiero przy montowaniu filmu, mam nadzieję, że chociaż trochę Was jakoś zainteresowałam, że zostaniecie u mnie na trochę. Zostawcie łapkę w górę, jeśli możecie, aby zmotywowało mnie to do dalszego nagrywania, dalszego montowania, mimo i tak już okrojonego czasu mojej pracy. Nie pogardziłabym też od Was subskrypcją, a żebyście byli na bieżąco, zostawcie dzwoneczek, włączcie sobie go tam, co nie? Wiecie, wiecie, o co chodzi. Tak więc ja się z Wami teraz żegnam. Do usłyszenia następnym razem. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłej nocy, w zależności kiedy mnie oglądacie. Mówiła do Was Muflonek i żegnam się z Wami. Pa, pa!